Witam Cię w drugim już odcinku Vikriti, czyli programu serii audycji w Wymarzonej Telewizji, które dotyczyć będą zmian, tego procesu wprowadzania ich w życie, praktykowania ich i w sumie też tego, by stawały się one częścią stałą naszego istnienia, naszej rutyny. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o samym słowie Vikriti, to zapraszam do poprzedniego odcinka, gdzie szerzej to wyjaśniam i gdzie wspólnie stworzyliśmy również projekt pierwszej zmiany, którą będziemy wprowadzać. Miałam się w tym odcinku podzielić, jaka ta zmiana była u mnie i jak mi poszło. I powiem szczerze, że poszło średnio <laughs> ze względu na przyczyny zewnętrzne, te czynniki, na które wpływu nie miałam, a mianowicie po prostu sobie zachorowałam, przeleżałam pół tygodnia śpiąc praktycznie cały czas w łóżku, więc zaskutkowało to nie odhaczeniem tych zadań, tego nawyku, które sobie zaplanowałam przez wszystkie 7 dni, ale to nic. Dzisiaj jest nowy tydzień, dzisiaj zaczynamy od początku. No i co to był w ogóle za nawyk? To był nawyk wykonania przynajmniej połowy rzeczy z listy zadań, którą sobie na dany dzień zaplanuję. No jako że po prostu byłam chora, to tych zadań również nie było. No i ta lista zadań też nie mogła być za długa. To były takie najważniejsze, absolutnie najważniejsze zadania do wykonania o różnym stopniu trudności i zawsze pierwszym do wykonania było to najtrudniejsze. I wynikało to z tego, że jak już to najtrudniejsze miałam z głowy, to za te mniej trudne dużo łatwiej było się zabrać, więc myślę, że fajnie właśnie to będzie działać. Już w sumie działa, bo próbowałam tego wcześniej, I teraz do tego wracam. Także trzymajcie za mnie kciuki. Z ogromną chęcią dowiem się też, jakie te zmiany były u Was i czy udało Wam się pierwsze 7 dni właśnie odhaczyć wykonanie tych zadań, tych nawyków. Mam nadzieję, że tak. A jeśli było podobnie jak u mnie i również z jakichś powodów polegliście, to słuchajcie, totalnie się nie przejmujcie, bo to jest właśnie też ta zmiana w naszym życiu. Nie wszystko, co się wokół nas dzieje, to jest coś, na co my mamy wpływ i czasem nawet na samych siebie jest nam trudno mieć ten wpływ, więc po prostu zaakceptujmy to i idźmy dalej, bo tylko takie iście dalej do przodu jest nam w stanie pomóc w tym, byśmy osiągnęli jakikolwiek sukces sobie zamierzymy. No i też właśnie z powodu tej choroby mój głos, mimo że może tego nie słychać, dalej nie jest w najlepszym stanie i wynika to po prostu z bólu gardła, który sprawia, że każde wypowiedziane słowo gdzieś tam je nadwyręża, więc dzisiejszy odcinek długi nie będzie, ale dzięki temu też przetestujemy taką krótszą formę i mam nadzieję, że również ona Wam się spodoba. Być może będziemy je przeplatać, krótsze z dłuższymi, w zależności od tego, o czym będziemy mówić i kto co będzie chciał ode mnie usłyszeć, bo to tak naprawdę dla Was wszystko robimy w przestrzeni wymarzonej telewizji. Chcemy, żeby Wam dobrze się nas słuchało, dlatego ten feedback jest naprawdę ogromnie ważny i będziemy za niego bardzo wdzięczni. To jest taki projekt z potrzeby serca i jesteśmy też po prostu szczęśliwi, mogąc go realizować, ale oprócz samej satysfakcji, którą on nam przynosi, chcielibyśmy też właśnie widzieć ten efekt, który on ma w świecie i w jaki sposób on wpływa na nas, na Was, na nas tworzących, na Was słuchaczy, na naszą społeczność. No ale wracając do zmian. Dzisiaj taka krótka refleksja na temat tego, w jaki sposób te zmiany powinny przebiegać, bo już się umówiliśmy poprzednio, że projektujemy ten swój pierwszy nawyk i że warto te zmiany wprowadzać powoli. No i dzisiaj, żeby też Wam nieco przybliżyć, dlaczego powoli, opowiem więcej o takiej metaforze biegacza. Jeśli ktoś jest sprinterem, to on wystartuje szybko, będzie biegł z bardzo szybkim, wręcz zwiększającym się w tych optymistycznych biegach tempem i będzie szybko docierał do celu, aczkolwiek zazwyczaj ten cel jest blisko. Natomiast jeśli nasz cel jest odległy, to tutaj adekwatniejszą metaforą będzie maratończyk, który też utrzymuje tempo na stałym poziomie. Raczej go nie zwiększa, co może się zdarzyć w przypadku sprintera. I on właśnie wyrusza z takim tempem, jaki jest w stanie utrzymać przez dłuższy czas, a wręcz nawet odrobinkę wolniejszym, by mu tej energii nie zabrakło w dalszym etapie biegu i by w dalszym etapie biegu dalej miał te rezerwy siły, które pozwolą mu kontynuować. Ponadto taki maratończyk już przy mecie zazwyczaj wytęża te swoje siły do skrajów możliwości i właśnie w tej chwili przyspiesza i dobiega do mety, bo jest jeszcze tutaj ten aspekt właśnie konkurowania z innymi biegaczami. Ale też nie zawsze ta konkurencja z innymi biegaczami jest, bo dla jednych rywalizacja jest tą motywacją, dla innych jest czymś zupełnie przeciwnym, a dla jeszcze innych jest po prostu neutralna. Więc może pomińmy w ogóle ten aspekt metafory i skupmy się na tych biegach jako na indywidualnej dyscyplinie. I żeby wiedzieć strategię, którego biegacza obrać, trzeba również określić, jak daleko jest nasz cel. Jeśli dla przykładu będzie to cel związany ze schudnięciem, z wagą i mamy do schudnięcia dziesiątki kilogramów, to jest to cel odległy dla maratończyka. Więc taki maratończyk rozłoży sobie ten cel w czasie i będzie na nie dość, że zdrowym poziomie chudł codziennie wręcz, chociaż też tutaj jest kwestia tego pomiaru wyników, by nie skupiać się na codziennych wynikach pod kątem samej wagi, tylko na codziennych wynikach, ok, udało mi się utrzymać dietę, czy udało mi się poruszać moje ciało, które tak właściwie tego ruchu bardzo potrzebuje, że ten ruch nie jest tylko po to, by osiągnąć ten cel.
Natomiast gdy ta ilość kilogramów do zgubienia jest niska, no to możemy się rzucić na sprint i tutaj też mimo wszystko warto uważać, żeby nie był to zbyt pochopny sprint i nie zaowocował nam efektem jojo. Więc jakby bardzo trudno jest określić jednoznacznie, która strategia i w jaki sposób powinna zostać użyta, bo każdy cel jest inny, więc musisz przyjrzeć się temu swojemu celowi, jaki on jest, jaką strategię zastosować i co zrobić, żeby ta zastosowana strategia była zastosowana w sposób zdrowy i bezpieczny dla ciebie, bo to też jest ważne, żeby po drodze, oprócz dotarcia do samego celu, skupić się na samym pięknie drogi, ale jednocześnie nie zamęczyć samego siebie, by osiągnięcie tego celu ostatecznie sprawiło radość i satysfakcję, a by nie było takim wytchnieniem, taką ulgą po męczarni. Więc też nie róbmy wszystkiego, by osiągnąć ten cel. Nie róbmy tego za wszelką cenę, jak to się mówi. Więc dużo tak naprawdę zależy od nas samych i od tego, co my zrobimy, żeby ten cel osiągnąć w sposób dla nas dobry. I pierwszym krokiem do tego, by właśnie nie przegiąć ani w jedną, ani w drugą stronę, bo oczywiście można też przegiąć w drugą stronę, to znaczy zamiast zamęczać się, ktoś może w ogóle nie wykorzystywać swojego potencjału i pobłażać sobie, pozornie podążając do tego celu, ale nawet nie tempem maratończyka, tylko tempem żółwim czy ślimaczem. I w ten sposób być może faktycznie w którymś momencie dojdzie do tego punktu, ale to też nie będzie ta optymalna droga, bo po drodze taka osoba na przykład zmarnowała dużo czasu na rzeczy kompletnie zbędne i niepotrzebne, albo na jakieś wymówki pozwalające właśnie na to pobłażanie, co też doprowadziło do tego, że no owszem, cel został osiągnięty, ale ta droga się wydłużyła i tak jak mówiłam, droga do celu również jest ważna. Więc nie popadamy w żadną z tych skrajności, staramy się wybrać ścieżkę optymalną.
Tak właściwie jak u sportowca, więc to wszystko idealnie pasuje do naszej metafory. I by to optimum najlepsze dla siebie również mieć na uwadze, warto zadbać tutaj o miłość do samego siebie, o samoakceptację, o bycie swoim dobrym przyjacielem, a nie swoim wrogiem i o to, by nasz umysł również był dla nas tym dobrym przyjacielem. A często nasz umysł nie do końca nam sprzyja, więc tu słyszałam, już nie pamiętam skąd, ale o takiej bardzo ciekawej technice rozmawiania z samym sobą. W momencie, kiedy nasz umysł wysyła nam jakieś głosy, które nie do końca właśnie nam sprzyjają, czy wręcz sprawiają, że się gorzej czujemy, to zapytajmy wprost samych siebie, ej, albo nawet nie tyle co samych siebie, tylko właśnie nasz umysł. Ej, umyśle, możecie nadać mu jakieś imię, żeby było łatwiej. Ej, Oniko, co ty do mnie mówisz? Czy ty jesteś moją przyjaciółką? Czy to, co ty do mnie mówisz, jest dla mnie dobre? Czy to, co ty do mnie mówisz, jest słowami do przyjaciółki? Jeśli nie, to przestań mówić. I nasz umysł zaskoczony po pierwsze czymś, czego my wcześniej nie robiliśmy, a po drugie takimi słowami właśnie odnoszącymi się do przyjaźni, być może przestanie wręcz natychmiast. I możemy stosować tą technikę za każdym razem, kiedy ten nasz umysł zapomni, że przecież my powinien nam sprzyjać, że jesteśmy przyjaciółmi, którzy współpracują, by osiągnąć wspólny cel. Bo ten nasz umysł jest takim naszym narzędziem, dzięki któremu my te cele również możemy wyznaczać i które, skoro my wyznaczyliśmy ten cel z siebie, to również chce uzyskać. Więc to jest wspólny cel. Właśnie na tą równowagę pomiędzy sprinterem a maratończykiem, pomiędzy dwoma skrajnościami w przejściu drogi, czyli dążeniem do optimum i tą uwagę na dbanie o siebie, kochanie siebie, bycie dla siebie przyjacielem, chciałam Wam zwrócić. Także mam nadzieję, że dobrze spędziliście ostatni tydzień, że udało Wam się osiągnąć cele.
I nawet jeśli nie odhaczyliście wszystkich okienek, a tylko kilka, to już jest wasz sukces i bądźcie z niego dumni. I spróbujcie być taką najlepszą wersją siebie właśnie dzisiaj i dzisiaj odhaczyć to okienko w tym nawyku. Jeśli czujecie się gotowi, by zaprojektować kolejny nawyk, to również możecie podążać za wskazówkami z ostatniego odcinka. Ja, tak jak wspomniałam, jeszcze nie jestem gotowa, bo nie wykonałam tego nawyku w tym tygodniu, ale zaczynam od dzisiaj i tak właściwie już dzisiaj mogę powiedzieć, że odhaczam okienko i się słyszymy za tydzień. I za tydzień powiem Wam dalej, co z tymi wszystkimi zmianami. Do usłyszenia, kochani.